Wielki Post. Nawrócenie. Efrem Syryjski. O szczęściu błogosławionych i nędzy potępionych. O tym, jak powinno się studiować. Szczęśliwi, którzy są powołani, ażeby z oblubieńcem wejść do ślubnej komnaty. Stoi on bowiem podczas uczty i uważnie obserwuje gości. Biada temu, kto w czarnej szacie się zjawi na wspaniałym bankiecie radości, gdyż ze związanymi nogami zostanie wyrzucony w wieczne ciemności. O jak szczęśliwi będą się czuć czyści, poszczący i dziewice, triumfujący nad szatanem, gdy z synem króla wkroczą na nigdy niekończącą się ucztę. Tam zostanie dla nich zgotowana radość i rozkosz przez Syna Królewskiego, który w zachwycie poderwie ich do śpiewu hymnów i pieśni dziękczynienia. Jak biedny jest ten, kto się tam nie znajdzie, będzie błagał o choćby kroplę wody. Jak dalece byłbym nieszczęśliwy, ja, biedny grzesznik, gdybym nie został dopuszczony do tego wspaniałego miejsca w królestwie. O gdybym mógł wejść do środka i zobaczyć, że Twoje miłosierdzie błaga za mną Twoją sprawiedliwość, a ta przyjmuje wstawienniczą modlitwę miłosierdzia. Gdybym niezasłużenie dostąpił Jego zmiłowania, mógłbym szczęśliwie zamieszkać pod opieką tego miejsca. Wyrównane są drogi do mieszkań istot niebieskich, przygotowane są drogi do raju. Od początku podróży aż do końca tłoczą się na drodze wszelkie cierpienia i pokusy. I nawet przy bramie królestwa wytrwałego wędrowca wszelkie zło napastuje. Człowieku nieuczony, nie lękaj się, jeśli twój duch nie stał się mocny dzięki studium. Pobożne życie może cię uczynić mądrym, a twoja prostota pouczyć nawet najmądrzejszych.
I odwrotnie, gdybyś potrafił swoją uczonością wstrzymać słońce i swoimi objaśnieniami zatoczyć krąg wokół morza, to i tak bez dobrych czynów nie byłbyś mądry i nie osiągnąłbyś chwalebnej mądrości prawdziwie rozumnych. Pielgrzymie, pozostań na miejscu swego pobytu i nie buduj nowego, nietrwałego mieszkania. Nie buduj domu pod niebiosa, ponieważ nawet w połowie nie osiągnąłeś ich świetności. Zbuduj dom stosowny do swojej pozycji. Ogranicz się do swej podłogi i na niej szukaj bezpieczeństwa. Nie męcz się na cudzej podłodze, ażeby z twoich wysiłków nie odnosili korzyści jedynie obcy. Szczęściem pięciu mądrych dziewic jest, że razem z oblubieńcem mogą wkroczyć do ślubnej komnaty. Zapalone żarliwą miłością do Chrystusa oddały się czuwaniu i obficie zaopatrzyły lampy w oliwę. Biada natomiast dziewicom głupim, które musiały pozostać na zewnątrz i nie mogły wejść na ucztę. Powoli zasypiały, coraz to mocniej, podczas gdy ich lampy wygasały. Przestraszone zerwały się i pukały do drzwi, lecz nikt im nie otworzył. Wspaniała sala ślubna Królestwa Niebieskiego jest szeroko otwarta i może pomieścić wszystkich gości. Owo miejsce piekła natomiast jest ciasne, mocno zatłoczone i pełne ciał ludzi bezbożnych. Błogosławionym nie brakuje żadnej rozkoszy, tamtym zaś nie brak nigdy narzekania i wzdychania. Ponieważ owi nie uczynili niczego dobrego, tam nie ma już zmiłowania. Sędzia przyszłości jest bowiem sprawiedliwy. Podnieś się, Pawle, budowniczy Kościoła. Zobacz, że ludzie gardzą twoją nauką. Niegdyś surowo zakazałeś chciwości, a dzisiaj się ją spotyka na każdym kroku. Tak, nawet do kościoła się wkradła za sprawą kapłanów i wielu zabija lichwą. Kapłaństwo, co do którego dałeś święte rozporządzenia, stało się dziś przedmiotem handlu. Dobrowolnie opuściliśmy drogę, po której sprawiedliwi wędrują do Królestwa Niebieskiego, a błąkamy się po błędnych manowcach pełnych pułapek i kroczymy po ścieżkach wiodących do piekła.
O moi kochani, wzbudźmy w sobie żal, gdyż jest on w stanie zgładzić nasze winy. Grzesznicy, czyńmy pokutę i łzami wymażmy cyrograf naszych win i długów. Nie kładź ze strachliwą pilnością nacisku na czytanie, gdyż to powoduje, że pozostajesz w tyle z praktykowaniem cnoty. Pracuj, a czytaj niewiele, lecz z uwagą i oddaj się gorliwie dążeniu do wielkiej cnotliwości. Nauczycielu, uczyń swoje nauczanie doskonałym, dzięki obyczajom stosownym do własnej uczoności i nie trudź się studiowaniem, ponieważ tylko na drodze czynów wypełnia się doskonale prawo. Wielu męczy siebie czytaniem, a mimo to swoim postępowaniem ukazuje własną głupotę, podczas gdy inni, dzielnie pracując, górują nad wszelką mądrością ludzi mądrych w wyniku siedzenia. Lepiej jest czynić bez pokładania ufności w uczoności, aniżeli czytać całą rzekę książek, nie wcielając nauki w życie. Szczęśliwi są ci, którzy nie posiadając uczonych wiadomości o prawie, gorliwie usiłują je wypełnić. Nie kładź zbyt wielkiego nacisku na studiowanie, aby się następnie chełpić swoją wiedzą. Mądrym nie jest jedynie ten, kto się zajmuje wyjaśnianiem trudnych kwestii naukowych. Dołóż raczej starań, ażeby w czyn wcielać to, czego się nauczyłeś, a nie jedynie objaśniać pismo, gdyż prawdziwie mądry jest tylko ten, kto swym postępowaniem głupich uczy mądrości. Kto pilnie się przykłada do czytania, naukę powinien przekuć w praktykę, a nie jedynie polegać na swym wytężonym studiowaniu i marzyć bezczynnie. Gdyż Jezus powołujący nas do grona swych uczniów, tylko z tego tytułu zażąda od nas zdania rachunku. Mądrość rzeczywiście mądrych polega na osiągnięciu wspaniałego końca.
Oczywiście bardzo pięknie jest znać przykazania i zachowywać je z gorliwością, a rzeczą haniebną studiować i nie praktykować tego, co wyuczone. Troszczmy się zatem, bracia, żeby się uczyć z mądrym umiarkowaniem, a wzrastać w prostocie, gdyż nasz sędzia zażąda zdania rachunku z każdej myśli. Pierwszym stopniem cnoty jest czynienie dobra, zgodnie z naszą naturą. Drugim stopniem, bardziej nienagannym, jest posiadanie znajomości swych obowiązków oraz postępowanie zgodnie z ową wiedzą. Karygodne jest natomiast, jeśli wiele się uczymy, lecz rzeczy wyuczonych nie wykonujemy. Najśmieszniejszy i najgłupszy jest jednak ktoś, kto się nie chce uczyć, aby potem nie musieć wypełniać przykazań. Poza tym również nie jest pięknie, gdy ci, co nazbyt są oporni w studiowaniu i czynieniu dobra, wyśmiewają tych, którzy gorliwie się uczą, aby dzięki temu dojść do większej sprawności w praktykowaniu cnoty. Skoro bowiem już ten, który czyni wszelkie dobro, przez pychę traci całą swoją zasługę, to o ileż bardziej godny nagany jest ten, który swoimi bliźnimi pogardza i ich gani. Szczęśliwy zatem jest tylko ten, kto uważnie słucha Pisma, kto czytając Pismo Święte, obfite źródło zbawienia, pozwala się nakłonić do zachowywania prawa i swoją duszą się przykłada do wykonywania obowiązków. Bezbożny natomiast jest człowiek, który dobrowolnie przekracza przykazania. Ów niech usiądzie i nieustannie opłakuje dni, które przeminęły. Upłynęły one nadaremnie.